Hejo, hej, mam na imię Iwona i zapraszam Was dziś na nowy filmik, na filmik, w którym pokażę Wam książki, które planuję przeczytać w miesiącu marcu. Mam ich kilka, mam nadzieję, że mi się uda, bo jak wiecie, rozpoczęłam kolejny semestr na psychologii, czwarty, i jest bardzo to bardzo intensywnie, nie tylko na studiach, ale też w samorządzie. No i cóż, zobaczymy, jak to czytanie książek w tym semestrze mi pójdzie. Trzymajcie za mnie kciuki, ja za Was też trzymam kciuki. Jestem ciekawa, jakie książki Wy chcecie przeczytać w marcu, dajcie mi znać, a ja Wam teraz szybko pokażę, co ja bym chciała przeczytać, co bym chciała skończyć, bo już niektóre rozpoczęłam w lutym, ale czy nie udało mi się ich dokończyć, czytać. No i cóż, część książek mam tutaj stacjonarnych, część mam w e-bookach, więc żeby już nie przedłużać, zaczynajmy. Jak Wam taki filmik się podoba, to łapka do góry i zostańcie ze mną na dłużej w moim świecie, w moim życiu. No i cóż, pierwszy Wam pokażę książkę, którą po prostu wypożyczyłam z biblioteki, muszę ją dać 27 marca, bardzo bym chciała ją przeczytać. Więc pierwsza książka to jest Nowy Jork od Manhattanu do Ground Zero, Magdalena Rittenhouse. Jest to książka Polki, która mieszka w New Jersey i która właśnie odwiedza Nowy Jork co jakiś czas, bo w sumie ma za rzeką, więc nie ma daleko, po którym czasem biega, czasem chodzi wolno z notatnikiem, jak tutaj jest z tyłu opisane. Jestem tej książki bardzo ciekawa. Ogólnie ta seria amerykańska ma różne opinie, niektóre książki są bardzo fajne, niektóre są gorsze. Ja próbowałam czytać jedną o tym życiu w vanach, w kamperach, ale jakoś nie potrafiłam przez nią się przebić i po prostu ją odpuściłam, <laughs> mimo że wydawało mi się, że to będzie jedna z lepszych książek, które przeczytałam w ubiegłym roku, no ale to już coś nie wyszło. Tu mamy ponad 390 stron, prawie 400. No i cóż, zobaczymy, czy mi się nie uda przeczytać, czy nie, chociaż chciałabym przeczytać część, rozpocząć, czy mi się spodoba, czy mi się nie spodoba. Jednak Nowy Jork to jest miejsce, które każdy zna, które każdy kojarzy, do którego w sumie bardzo dużo osób chce pojechać, w którym chciałoby mieszkać, albo które chciałoby chwilę zwiedzić. Więc właśnie rozpocznę sobie czytanie książki o Nowym Jorku, którym sama jestem zafascynowana, które sama chciałabym zobaczyć, zwiedzić, być tam. Więc no cóż, pierwsze trochę w formie książkowej. Mam nadzieję, że mi się taka forma spodoba, więc to jest pierwsza książka. Druga książka to jest książka, akurat tę książkę wypożyczyłam w mojej bibliotece uniwersyteckiej, jeżeli chodzi o Nowy Jork, a tę wypożyczyłam tutaj w gminnej, to chyba nie jest wojewódzka, a może i jest, ale w olsztyńskiej po prostu, <laughs> miastowej. To jest Nauczyciel z getta Mario Escobar. Mamy tutaj historię o Tadeuszu Korczaku, o Januszu Korczaku, <laughs> o Januszu Korczaku. I mamy historię matki z dzieckiem, gdzie matka przychodzi właśnie do jednego z sierocińców Janusza Korczaka, no co ja z Tadeuszem Korczakiem, nie wiem w ogóle, Janusza Korczaka, i razem z nim opiekuje się dziećmi, razem z nim próbują ratować dzieciaki, żeby jak największa ilość osób, po prostu dzieciaków, mogła przetrwać Holokaust. I tutaj jest właśnie siła ich próby i też ich oddania się sprawie ratowania dzieci, bo jak wiemy, to pan Korczak razem z dziećmi zdecydował się pójść do gazu, mimo tego, że Miał możliwość ucieczki z getta, ale on nie chciał zostawiać swoich dzieci, swoich podopiecznych. Wydaje mi się, że ta historia będzie piękna, że będzie niesamowita. Ja oglądałam film o panu Korczaku i jest wyjątkowy, więc też obejrzyjcie. Nie pamiętam, czy tam książkę, ale chyba nie. Czytałam na pewno o pani Irenie Senderowej, ale chyba o Korczaku nie, więc tutaj chciałabym, to jest pomieszanie faktów z fikcją. No i zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie niesamowita i że będę mogła Wam ją bardzo, to bardzo polecać. Następnie mam książkę od mojej bratowej. To jest taki bardzo <laughs> duży mój żart. Jak widzimy, znienawidzony futbolista siostry Ward, pierwszy tom, Carla Sorensen. To jest romans z hokeistami w tle. Mamy w sumie dwójkę byłych sąsiadów, gdzie dziewczyna została w dość dwuznacznej sytuacji odkryta w pokoju syna, właśnie przez ojca w pokoju Noaha. I od tego czasu się w sumie nienawidzą Noah i właśnie Molly. Ale okazuje się, że Noah jest jednym z najlepszych futbolistów teraz, a tu nie hokeiści, tylko futboliści. Jednym z najlepszych futbolistów w kraju, a Molly pracuje z tą ekipą i muszą razem współpracować. O czym nie wiedzieli wcześniej, ale się dowiadują <laughs> właśnie w pewnym momencie. Nie są zadowoleni z tego, no ale cóż, muszą pokonać swoje zawiści z przeszłości, a współpraca nie jest zbyt prosta, a muszą po prostu i tyle. Jestem jej ciekawa, po prostu sobie przeczytam, może będzie w porządku, może nie, zobaczymy. Następną książką, którą planuję przeczytać, w sumie chciałabym ją skończyć, miałam ją skończyć dzisiaj, ale mi się nie uda, jest to Ewa Pisula, Małe dziecko z autyzmem. Tutaj ogólnie mamy właśnie o autyzmie u dzieci i jak przebiega ogólnie, jakie mogą być przyczyny, w sumie tak naprawdę, że nie ma jednej określonej przyczyny autyzmu, jakie mogą być typowe zachowania, w sumie też nie ma głównych typowych zachowań, tylko są zaznaczone, jakie mogą być, w jakiej formie. Mamy właśnie ogólnie książkę o autyzmie u małych dzieci. Jeżeli się interesujecie psychologią, to myślę, że Wam się spodoba. Jest fajnym językiem napisana, nie jest skomplikowana, jest dobrze opisana i w sumie tyle, jeżeli chodzi o tej książce. Jestem w trakcie, jak widzicie, jestem na 51 stronie, a książka ma 150 stron tekstu, w sumie 145 z aneksem, 141 bez aneksu, więc będę czytała, na pewno skończę. Jeżeli chodzi o książkę, którą będę chciała przeczytać w audiobooku albo w e-booku, jeszcze nie wiem, to jest Olivia Denaro, Ardone Viola. W ogóle to jest książka, która wydaje mi się, że będzie moim top of the top danego miesiąca marca. Mamy tutaj historię, która toczy się we Włoszech, na Sycylii. Mamy główną bohaterkę dziewczyny, 1960 rok, która po prostu chce sama dokonywać swoich wyborów, ale wszystkie narzucone przez nią, przez rodzinę schematy, stereotypy zmuszają ją, żeby broniła siebie, żeby też walczyła właśnie o siebie i też żeby poddała się temu wszystkiemu, co jest jej wpajane przez najbliższych. Na przykład, że musi się bronić przed mężczyznami, żeby była nietknięta do ślubu, że jest przyzwolenie przemocy wobec kobiet i ona się temu wszystkiemu przeciwstawia, mówi nie i za które jej przychodzi dość mocno zapłacić. Jestem tej książki bardzo ciekawa, wydaje mi się, że będzie bardzo emocjonalna i że właśnie wstrząśnie mną i będzie to książka, którą będę bardzo, to bardzo polecała. Tak mi się wydaje, ale czy tak faktycznie będzie, to nie wiem, ale no, czuję, że tak może być. Kolejną książką, którą będę chciała przeczytać w miesiącu marcu, to jest książka, która wyjdzie w ogóle za chwilę 22 marca, czyli Scars 2, blizny zapisane w duszy. To mamy drugi tom Scarsów. Pierwszy to mi się bardzo podobał, drugi mam nadzieję, że również będzie po 9 miesiącach rozłąki, bo jak wiemy, to Ewa, Fara i Royce decydują się na rozdzielenie się na kilka miesięcy, żeby każdy z nich mógł normować, nie chcę powiedzieć siebie, ale ogólnie swoje emocje, żeby po prostu mogli razem rozpocząć dobry związek, a nie, że są oboje w dołku i oboje rozpoczynają związek, który może ich wykończyć, może ich zniszczyć. <coughs> I mimo, że się kochają, to po prostu potrzebują tej chwili dla siebie, żeby unormować wszystko w swoim życiu. Wydaje mi się, że ta książka mi się bardzo spodoba, ale czy tak faktycznie będzie, no to dopiero jak przeczytamy, to zobaczymy. Więc to jest druga książka. Trzecia, która nie wiem, czy ją przeczytałam w marcu czy w kwietniu, ale która się bardzo dobrze zapowiada, to są Elfy Londynu pani Marty Dziok-Kaczyńskiej. Tu mamy historię, gdzie teraz to jest fantastyka, teraz współcześnie w Londynie, gdzie mamy, że ludzie i elfy żyją razem. Jest 100 lat pokoju w świecie elfów, ale ponownie kontrakt zostaje naderwany, nadszarpnięty i mamy młodą elfkę Arianrhod, która próbuje wejść w pewną siatkę terrorystyczną i szuka terrorystyczną, gdzie szuka swojej własnej osobistej zemsty. I w tym momencie też miasto staje się taką areną elfickich ponownie starć arystokracji. Jestem jej ciekawa, wydaje mi się, że będzie super i taki będzie to po prostu nowy powiew świeżości w fantasy polskiej, ale zobaczymy, czy tak faktycznie będzie, czy nie. No i chciałabym skończyć słuchać audiobooku Wszyscy jesteśmy łotrami, bo rozpoczęłam słuchać jakiś czas temu, ale jeszcze jej nie przeczytałam i wydaje mi się, że będzie, ogólnie początek jest bardzo długi, ogólnie skończyłam na momencie, jak wpisywali swoje imiona na takim słupie jakimś osoby, które będą walczyć mistrzowie. Jestem na tym etapie i ogólnie na razie było ok, ale bez większego szału. Zobaczymy, co będzie dalej. Przerwałam, bo jakoś tak po prostu wróciłam tu do Olsztyna i nie miałam ochoty na słuchanie książek w audiobooku, no ale zobaczymy, co będzie dalej.
Dobra, to są ogólnie wszystkie książki, które mam w planie przeczytać w miesiącu marcu. Jest ich chyba 8 z tego, co liczyłam. Zobaczymy, czy mi się udaje je skończyć czytać, czy nie. Chciałabym na pewno je rozpocząć, chociaż spróbować, bo na przykład w lutym, co prawda nie przeczytałam wszystkich książek, ale to Wam dopiero powiem w podsumowaniu, ale dużą część z nich rozpoczęłam czytać, więc chociaż tyle. A ja już zmykam. Jak Wam się podobało i zostańcie ze mną dłużej. Bye, bye!